Zapraszam Was na krwawą domówkę do pani Eugenii. Przed Wami krótka i tragiczna historia związku, który zakończył się gwałtowną śmiercią jednego z małżonków. Zaledwie po kilku miesiącach od ślubu dwudziestodziewięcioletnia Eugenia Podgórska straciła serce do swojego wybranka, Romana. Cóż tu się dziwić, pił, bił, szarpał. Milicja często pojawiała się u nich w domu, wzywana przez sąsiadów zaalarmowanych dochodzącymi z mieszkania wrzaskami. Milicjanci nigdy jednak nie zabrali Romana ze sobą na posterunek. Uspokajali kłótliwych małżonków i odjeżdżali. Eugenia wielkiej kariery nie robiła w życiu, ale to ona utrzymywała rodzinę Podgórskich. Sprzątała autobusy na zajezdni. Bezrobotny mąż zajmował się domem i dziećmi. Kobieta wielokrotnie roztrząsała wraz z koleżankami z pracy, jak tu pozbyć się uciążliwego, niezaradnego partnera. W końcu kobiety uradziły, że upiją go, a potem zamordują. Pierwsze podejście do zabójstwa nie wypaliło. Romek miał naprawdę mocną głowę. Owszem, niedoszłe zabójczynie upiły go, ale same zasnęły pierwsze, a tymczasem on dalej oglądał mecz w telewizji. dwudziestego dziewiątego października tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku do kolacji w domu Podgórskich zasiedli gospodarze oraz ich goście, państwo Sobolewscy, dwudziestosiedmioletnia Irena i trzydziestoletni Edward. To miał być ten wieczór. Romek niczego nie podejrzewał. Gościom dopisywały humory i ochota na alkohol. Dwa razy wychodzili, by uzupełnić zapasy na melinie. Po skończonej domowej imprezie goście opuścili mieszkanie Podgórskich. Wraz z nimi wyszła Eugenia do pracy na zajezdni na nocną zmianę. Roman usnął przed telewizorem. Spiskowcy wrócili, gdy Romek spał już w najlepsze. Eugenia odwróciła go twarzą do ściany i wyciągnęła przygotowane narzędzia zbrodni. Sobolewskiemu wręczyła maglownicę, Irena dostała do rąk wałek. Sama Eugenia wybrała najokrutniejsze narzędzie zbrodni – siekierę.
Rozwalaj mu łeb, nie bądź babą. Tak zagrzewały damy jedynego wspólnika, a ten, nie namyślając się długo, uderzył Romka w skroń. Napadnięty obudził się i próbował bronić. Na próżno. Na niego jednego napadły aż trzy osoby i to przy zgaszonym świetle. Eugenia pomyślała o wszystkim i nastawiła głośniej radio, by zagłuszyć odgłosy jatki. Zatłukli Romana na śmierć. Gdy przestał się ruszać, zapalili światło i ściszyli radio. Z podłogi, ścian i sufitu kobiety zmywały krew. Sprawcy spalili poplamione krwią ubrania, maglownice i wałek. Ciało Romana znieśli i zakopali w nocy w piwnicy. Sprawców szybko wykryto. Każdy z nich przedstawił swoje usprawiedliwienie. Podgórska zabiła z zemsty za znęcanie się nad nią i dziećmi. Sobolewska, najlepsza przyjaciółka, pomogła jej z litości. Sobolewski zabił z zazdrości o żonę, zeznając, że Roman podrywał Irenę. W Polsce Ludowej wyrok za morderstwo zaplanowane z zimną krwią zapaść mógł tylko jeden. Trójka oskarżonych usłyszała surowe słowa sędziego dwudziestego czwartego lutego tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku. Wszyscy oskarżeni winni być wyeliminowani ze społeczeństwa na zawsze. Sąd Wojewódzki w Białymstoku skazał wszystkich troje na karę śmierci przez powieszenie. dwudziestego siódmego lutego tego samego roku Rada Państwa skorzystała z prawa łaski. Eugenia, Irena i Edward otrzymali karę dożywotniego więzienia. Nie wiem, jakie były dalsze losy całej trójki. Czy wyszli wcześniej z więzienia za dobre sprawowanie, a może któreś z nich odebrało sobie życie? Co stało się z dziećmi Podgórskich? Musiały być małe, gdy popełniano zbrodnię. Przerażające, że Eugenia zamiast odejść od męża, wolała go zabić i wciągnęła w to znajomych, rujnując im wszystkim życie. Dziękuję za waszą uwagę i zapraszam na kolejne historie o zbrodniach. Renata z Worka Kości.